Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej dotyczącej uregulowania gruntów pod budynkami spółdzielczymi. Temat może nie jest jakoś strasznie znany, natomiast okazuje się, jest dosyć palący i dla wielu mieszkańców budynków spółdzielczych znaczący. Otóż okazuje się, że w samej Warszawie jest ponad 100 tysięcy mieszkań, które znajdują się w budynkach z nieuregulowanym gruntem. Oznacza to, że problem dotyczy około 200-250 tysięcy mieszkańców w samej tylko Warszawie. Mamy informację również, że w innych miejscowościach, w innych samorządach również ten problem jest palący i problem ten dotyczy wielu mieszkańców. Sprawa wygląda w ten sposób, że samorządy, w tym między innymi samorząd miasta stołecznego Warszawy, nie reguluje gruntów pod budynkami spółdzielczymi, co w znaczącym stopniu odbija się na sytuacji finansowej samych spółdzielców, ale również okazuje się i spółdzielni mieszkaniowych. Brak regulacji gruntów pod budynkami spółdzielczymi oznacza między innymi to, że osoby takie nie mogą zakładać ksiąg wieczystych, ich nieruchomości, ich lokale, za które zapłacili, są często niższej wartości niż inne lokale tego typu na rynku nieruchomości. Generalnie jest z tym rzeczywiście problem. Samorząd nie reguluje, przynajmniej w Warszawie, tego typu spraw. Opóźnia się z pewnymi sprawami. Sprawy często lądują w sądzie i tracą na tym tak naprawdę mieszkańcy. O skutkach braków regulacji powie pan poseł Tomasz Rzymkowski, a jednocześnie człowiek, który jest przewodniczącym Zespołu Parlamentarnego do spraw uregulowania stosunków własnościowych.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, pan poseł Lisiecki już nakreślił to, co jest jakby główną determinantą naszego działania. Chodzi nam o to, aby miliony Polaków, bo to trzeba takimi liczbami operować, w pełni posiadali prawo własności do lokali znajdujących się w spółdzielniach mieszkaniowych. Kwestia nieuregulowania statusu prawnego uniemożliwia przekształcenie wieczystego użytkowania w prawo własności, no i tym samym również władanie w pełni prawem własności nad tymi lokalami. Szacunkowo według danych rynkowych lokale z nieuregulowanym statusem własnościowym gruntów, na których zostały ulokowane, są średnio o 20% tańsze w stosunku do tych lokali, które tą sytuację własnościową mają uregulowaną. Ma to szereg daleko idących również innych konsekwencji wynikających z swoistego ograniczenia prawa własności z racji na nieuregulowanie kwestii dotyczących własności terenu, na których dany budynek mieszkalny Stoi często już od wielu dekad. Bardzo nam zależy na tym, aby wykorzystać również ten istniejący mechanizm przekształcenia wieczystego użytkowania w prawo własności, aby właściciele, często już nawet wielopokoleniowi w tych mieszkaniach, mogli korzystać z pełni z tych praw. Również przełoży się to na własność i na wartość tej nieruchomości, której będą właścicielami. Stąd też nasza wielka determinacja, aby tą kwestię uregulować i z punktu widzenia tego, o czym wspominał pan poseł Paweł Lisiecki, jest to jeden z ważniejszych elementów uregulowania stosunków własnościowych w Polsce, wyprostowania pewnych, bym powiedział, zaległości, które jeszcze mają swoje korzenie w okresie PRL-u. Bardzo dziękuję. Pani poseł Rusecka w tej chwili.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo. W związku z powyższym, co tu już koledzy posłowie powiedzieli, powołujemy dzisiaj zespół parlamentarny do spraw uregulowań gruntów pod budynkami spółdzielczymi. Zespół będzie działał we współpracy z rządem Rzeczypospolitej Polskiej, ze spółdzielcami po to, aby wypracować regulacje, które zmienią ten stan rzeczy. Przepraszam, ale troszkę za wysoko był ten mikrofon. W związku z powyższym ten stan prawny należy uregulować, te regulacje należy wyprostować. Nie może być tak, że samorządowcy nie wykonują prawa. Przykładem jest tu samorząd Warszawy, ale również i w innych samorządach taka sytuacja istnieje. Właściciele lokali nie mogą z pewnych praw korzystać, natomiast samorządowcy pobierają opłaty od tych spółdzielców. W związku z powyższym, tak jak już wspominaliśmy, zachęcamy wszystkich parlamentarzystów, wszystkich opcji politycznych do zapisywania się do tego zespołu parlamentarnego, abyśmy tą kwestię ważną dla tysięcy mieszkańców uregulowali. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, ponieważ jakiś czas temu jako parlament i jako też i Prawo i Sprawiedliwość przedstawiliśmy projekt ustawy, który został przeprowadzony przez Sejm, dotyczący przekształcenia użytkowania wieczystego we własność. Okazuje się, że ten pomysł, ten projekt, ta ustawa cieszyła się bardzo dużym poparciem społecznym. Wiele osób wystąpiło o przekształcenie użytkowania wieczystego we własność. Ten proces cały czas następuje. W tej chwili chcemy wykonać kolejny krok, widząc, że w niektórych samorządach Problem stanowi nieuregulowanie gruntów pod budynkami, między innymi spółdzielczymi. Stąd ta inicjatywa, która ma doprowadzić do tego, aby wreszcie spółdzielcy poczuli się właścicielami we własnym domu.